Bike Adventure dwa tysiące dwudziesty trzeci przechodzi do historii. Materiał powstał po to, żeby się podzielić wrażeniami, spostrzeżeniami z tej etapówki. Dla mnie to był debiut w tej imprezie, nie debiut w etapówce jako takiej, bo to już trzeci raz jak jadę wyścig etapowy, więc to doświadczenie nie jest jakieś zbyt duże. Wcześniej jechałem dwa razy M T B Trophy. Chciałbym powiedzieć krótko o przebiegu wyścigu, o tym jak mi poszło. Później właśnie ta główna część, którą chciałbym się podzielić, czyli tematy związane z przemyśleniami treningowymi, a na koniec ocena generalnie etapówki, czy mi się to podobało, czy nie, taka, takie ściganie, jakie miało miejsce na, na Bike Adventure i, i cała ta impreza. Zacznijmy od punktu numer jeden, czyli przebieg mojej rywalizacji. Bike Adventure to etapówka, gdzie mamy cztery etapy i chociażby tym to się troszeczkę różniło już od M T B Trophy, na którym jechałem, gdzie pierwszy etap to była czasówka dosyć krótka, tam godzinna. Tutaj już jest pełny etap, czyli cztery pełne etapy, gdzie czołówka jedzie około trzech godzin średnio, powiedzmy, każdy etap. Pierwszy etap w czwartek zaczęliśmy, przyznam, moje samopoczucie złe od początku. Myślę, że jeszcze średnio się zregenerowałem po wcześniejszym weekendzie, podróże i inne rzeczy, które uniemożliwiały mi pełną taką dobrą regenerację. Tego dnia czułem się źle. Też trasa, przyznam, troszeczkę mi nie sprzyjała, bo dużo było jazdy po szutrach, czego nie za bardzo lubię, o czym się mocno przekonałem na, na tej etapówce, o czym też później powiem. W każdym razie skończyłem szósty. Gdzieś straty czasowe były też większe niż, niż być powinny, przez to, że pogubiłem trasę, straciłem tam około dwie i pół minuty. W każdym razie to szóste miejsce zdecydowanie mnie nie satysfakcjonowało. Strata do czołowych miejsc, gdzie chciałem się znaleźć sam, była, jeżeli dobrze pamiętam, sześć czy nawet osiem minut, więc, więc ogromna. Nie był to dobry dzień. Drugi etap, już bardziej techniczny, trasa ciekawsza, moje samopoczucie już znacznie lepsze, więc tutaj zacząłem dosyć dobrze. Jechaliśmy w czołowej grupce w pięć osób. Później się to trochę porwało, Mariusz Kozak i Piotrek Brzuska przyspieszyli. Ja jechałem na trzecim miejscu, gdzieś tam zaraz za mną był Litwin z początku, później te różnice między nami się powiększały. Jechałem swoim dobrym tempem tutaj, widząc chłopaków przed sobą na takich jakichś dłuższych podjazdach. Utrzymywała się strata około minuty, czasem myślę, że nawet mniej. Nie byłem w stanie dogonić Mariusza i Piotrka, także Dojechałem na metę na miejscu trzecim, ostatecznie z około dwuminutową stratą, ale to był dobry dzień. Trzeci etap, szutrowy bardziej, znów coś, co mniej mi odpowiada. Na szczęście samopoczucie było lepsze niż dnia pierwszego, więc tutaj byłem w stanie jechać od początku w czołówce. Urwaliśmy się wraz z Mariuszem i Litwinem, jechaliśmy długo razem. Niestety w połowie dystansu gleba, obtarcie, złamana klamka hamulcowa i jazda już drugą połowę dystansu bardziej asekuracyjnie, z takim malutkim kikutem zamiast klamki hamulcowej starałem się coś tam sobie radzić na zjazdach, ale oczywiście wbrew pozorom brak klamki hamulcowej nie przyspieszyło mnie na zjeździe, wręcz przeciwnie, posiadając tylko głównie lewy, lewą klamkę, czyli przedni hamulec, no nie było to takie proste na zjazdach. Dojechałem ostatecznie trzeci, więc udało się utrzymać tą trzecią pozycję, ale przyznam, że ta jazda solo po szutrach później przede wszystkim to było trudne wyzwanie i, i mocno się umęczyłem. Czwarty etap znów bardziej techniczny, znów coś, mi, coś co mi bardziej odpowiada. Duże zmęczenie już oczywiście z poprzednich dwóch etapów. Podobny scenariusz, we trójkę odjechaliśmy, Litwin, Mariusz, ja. I tak jechaliśmy dosyć długo razem. Na jednym z technicznych zjazdów został właśnie kolega z Litwy, więc z Mariuszem jechaliśmy dżentelmeńsko, znając swoje mocne, słabe punkty. Mariusz prowadził na takich dłuższych, szutrowych podjazdach. Generalnie tam, gdzie taki aspekt fizyczny, czysto fizyczny był potrzebny, tam Mariusz był mocniejszy, ja się starałem utrzymać. Ja z kolei wychodziłem na jakichś singlach, na, na jeździe w dół i starałem się tam nadawać dobre tempo. Ostatnie dziesięć kilometrów do mety już odcięło mnie. Przyznam, że byłem pewny, że ten etap ma mieć z pięćdziesiąt jeden dwa kilometry, a miał sześćdziesiąt, więc tutaj też może troszeczkę tak nawet psychologicznie mnie to ścięło, jak, jak się dowiedziałem, że jednak ma sześć dych. Ja już miałem dość, zostawiłem, czy też zostałem za Mariuszem na dziesięć do mety. Jechałem już swoje, mocno cierpiąc. Udało się to drugie miejsce dowieść, ale co ciekawe, Litwin, który większość dystansu jechał za, za nami, no to ostatecznie stracił do mnie na ostatnim etapie dwadzieścia sekund, także gonił mnie, na szczęście nie dogonił, ale, ale to by było no, dosyć nieprzyjemne, nieprzyjemna rzecz, gdyby gdzieś tam w końcówce mnie złapał, ja już bym nie był w stanie walczyć i się ścigać na koniec na jakimś finiszu. Ostatecznie drugie miejsce, także jestem zadowolony. Wszystko, co byłem w stanie pojechać, to pojechałem. Mariusz zdecydowanie mocniejszy fizycznie był ode mnie. To, co jest też bardzo istotne na etapówce, to trochę szczęścia i też działający sprzęt, niezawodny sprzęt. Tutaj szybko wspomnę o tym, że jeżdżę na rowerach marki Accent w tym roku. To były takie pierwsze bojowe testy.
w górach, w warunkach wyścigowych, właśnie Accenta. Co innego jest trochę ściganie się na cross country, gdzie mamy gdzieś każdy kamień sprawdzony, objeżdżony. Co innego jest ściganie się na górskich szlakach, na zjazdach, gdzie ja po wielu tych zjazdach jechałem pierwszy raz, więc tutaj wiele rzeczy może się wydarzyć. Na pewno jest to większe wyzwanie dla, dla sprzętu, takie cztery długie etapy po górach. Tutaj rower spisał się znakomicie. Kolejny raz też nie zawiodły mnie opony C S T. Nie miałem żadnego defektu. Podobnie jak na dwóch poprzednich etapówkach w poprzednich latach, gdzie też współpracuję z, z oponami C S T i jestem wciąż pod wrażeniem, jak, jak one są niezawodne. Także cieszę się, że właśnie szczęśliwie, bez defektów, gdzieś ta klamka hamulcowa urwana, ale to też taki defekt, powiedzmy, wynikający po prostu z uderzenia, z, z mojego błędu, z mojej wywrotki. Także tutaj sprzęt spisał się znakomicie. Też również super się spisał smar od Bike by S G, z którymi też współpracuję w tym roku, jeśli chodzi o taką jazdę górską przez trzy godziny w różnych warunkach, gdzieś tam jakieś kałuże, później słońce, no to to smarowanie łańcucha jest mega istotne i tutaj aż byłem zaskoczony, że nawet pod koniec etapów nie było takiego efektu rzężenia, po prostu ten łańcuch cały czas był nasmarowany dobrze i też w związku z tym nie było jakichś strat w mocy. Przechodząc do kwestii treningowych i takich przemyśleń, po pierwsze chciałbym poruszyć temat właśnie zawodnika cross country startującego na etapówce, czy w ogóle na maratonie. To wygląda tak, że z jednej strony faktycznie czas trwania tych wysiłków jest, jest różny i charakterystyka jest różna, ale prawda jest taka, że jeżeli spojrzymy na fizjologię wysiłku, to jest bardzo podobne. Bardzo podobne pod tym kątem, że i w jednym, i w drugim przypadku mm, są istotne te same kwestie, czyli właśnie pułap tlenowy, wydolność tlenowa, wytrzymałość tlenowa. Niewiele się różni pod tym względem, czy pojedziemy na dziewięćdziesiąt minut, czy na pięć godzin. Mamy coś takiego jak maksymalna moc tlenowa, maksymalny pułap tlenowy, czyli właśnie V O dwa max i mamy progi tlenowy, beztlenowy. Więc tutaj w jednym i w drugim przypadku jest to istotne. Przy, w przypadku krótszych wysiłków jak cross country, które jest bardziej dynamiczne, tutaj oczywiście skupiamy się treningowo bardziej na kształtowaniu tych zdolności do maksymalnego poboru tlenu i do wysiłków, czy też do poprawy mocy właśnie na poziomie V O dwa max, poprawy tego V O dwa max i tutaj często wchodzimy na tę strefę intensywności w trakcie wyścigów cross country.
Ale to, o czym warto wspomnieć, właśnie trening na poprawę tych maksymalnych zdolności pochłaniania tlenu w pewnym stopniu poprawia też te submaksymalne wysiłki, czyli chociażby progi tlenowy, beztlenowy. Więc tutaj trenując pod cross country jesteśmy dosyć uniwersalni, jeśli chodzi o resztę wysiłków innych, dłuższych. Powiedziałbym, że właśnie w przypadku zawodnika cross country, w przypadku skupienia się na cross country, taki zawodnik może później z sukcesem się przestawiać, czy też wystartować w dłuższych wysiłkach i pojechać to na bardzo dobrym poziomie. Jest tu jedno ale, takie, że potrzeba chwili oczywiście, żeby zawodnik się przestawił na te, tego typu wysiłki, żeby pojechał, jakby wykorzystał swój cały potencjał. Też nie jest tak, że tam z dnia na dzień można zmienić sobie cross country na maraton i pojechać jakby na miarę swoich możliwości tak samo dobrze maraton, jak i cross country. Potrzeba do tego czasu. Fajnym przykładem, który ja widzę jako trener, trenując zawodnika, jest Krzysiek Łukasik. Dobrze wiemy z poprzednich lat i z jego doświadczenia, że potrzeba tych dwóch, trzech tygodni, najlepiej jeszcze jednego, dwóch jakichś kontrolnych maratonów, żeby pojechać dobrze po prostu maraton. Nie jest to możliwe z biegu, tak z marszu, czyli pojechać, skupić się na cross country, a za tydzień pojechać na bardzo wysokim swoim poziomie maraton. Wracając do Krzyśka, no to mamy przykład z zeszłego roku Mistrzostwa Europy w maratonie, gdzie skupiliśmy się troszeczkę w końcowej fazie właśnie, żeby przestawić się na maraton. Krzysiek wtedy wywalczył wicemistrzostwo Europy. W tym roku pojechał również na Mistrzostwa Europy w maratonie. Była to taka impreza, która wypadła na zasadzie, a no spróbujmy, i skończyło się źle, nie najlepiej. Krzysiek jechał w okolicach dwudziestego, trzydziestego miejsca, co nie było satysfakcjonujące, więc zszedł z trasy też myśląc o kolejnych startach na, na kolejnych wyścigach cross country. Być na wysokim poziomie tu i tu, tydzień po tygodniu, to nie jest możliwe w mojej ocenie. Pewnie jakiś Pidcock by był w stanie, ale, ale też nie wykrzesałby wszystkiego, co jest w stanie um, zrobić poprzez odpowiedni trening. Druga rzecz, technika w kolarstwie górskim i jej rola w finalnym, końcowym wyniku sportowym na, na zawodach. Trzeba przyznać, że taka etapówka pokazuje właśnie w górach, jak bardzo trzeba być kompletnym zawodnikiem, żeby ostatecznie na mecie meldować się na, na wysokich pozycjach. W kolarstwie górskim nie liczy się tylko ten aspekt fizyczny, ale też właśnie technika jazdy i w moim przypadku no, dużo byłem w stanie nadrabiać właśnie na zjazdach, czy wystarczyło, że zamiast podjazdu szutrowego był jakiś podjazd kręty, gdzie był jakiś korzeń, kamień, tutaj już od razu radziłem sobie lepiej. Także taki wniosek treningowy, który generalnie może pójść w świat. Naprawdę warto się pochylić nad, nad techniką jazdy. Dużo można zyskać, nawet zakładając, że mamy dziesięć godzin w tygodniu na trening i nie więcej, to myślę, że w wielu przypadkach, nawet kosztem takiego typowego treningu wydolnościowego, warto po prostu z kimś się umówić. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, bo trzeba przyznać, że no właśnie jest to taka cecha, która jest ciężka do wytrenowania samemu w kolarstwie. Często te współprace, ja sam współpracuję z osobami po prostu w dużej mierze online, więc tutaj zadania treningowe, powtórzenia, moc, jak najbardziej to wszystko jest i wszystkie parametry związane z treningiem, ze zmęczeniem, z obciążeniami treningowymi, to wszystko jest pod kontrolą. Jeśli chodzi o temat techniki, to już tego online się nie zrobi. Myślę, że jest teraz coraz więcej jakichś szkoleń typu enduro, czy trenerów w ogóle już osobnych od, od jazdy, od, od techniki. Temat odżywiania na, na wyścigu etapowym. Można być super wytrenowanym, super przygotowanym na etapówkę, a jeżeli zawalimy temat odżywiania, no to możemy wszystko popsuć, całą naszą robotę treningową, którą zrobiliśmy wcześniej. Zdecydowałem się w ogóle na współpracę z Marcinem Kasińskim, Kolarstwo od Kuchni, który mi rozpisał całą strategię żywieniową na cały tydzień właśnie z tą etapówką, więc sporo rzeczy miałem w nawyku, kilku rzeczy się też nauczyłem. Też mnie przekonał do tego, że w ogóle do picia, do, do większej ilości, spożywania większej ilości płynów niż to robiłem dotychczas, co już samo w sobie było dla mnie mega istotnym elementem i rzeczywiście czułem, że to jest dobra rzecz. I faktycznie też tutaj zmotywowałem swoją małżonkę, żeby czekała na mnie z bidonami na, w kilku miejscach, więc osobiście na, na taki trzygodzinny etap piłem trzy bidony, osiemset mililitrów tam się mieści. Pewnie dalej za mało, ale i tak więcej niż, niż piłem dotychczas. W trakcie etapów to były trzy lub cztery żele, takie siedemdziesięciogramowe sponsora, bardziej cztery nawet. A więc też Marcin mi to wszystko fajnie rozpisał i no nie miałem takich żadnych kryzysów. Pilnowałem tego jedzenia. Byłem zmotywowany bardziej do pilnowania tego właśnie z taką rozpiską. To samo przed, po, generalnie w trakcie całych, całej tej etapówki. Tracimy na, na takim etapie pewnie trzy cztery tysiące kalorii, więc to musimy po prostu uzupełnić. Z jednej strony po to, żeby właśnie uzupełnić straty w wyniku etapu z tego dnia i też musimy już myśleć o kolejnym dniu, o tym, żeby ten glikogen w mięśniach miał szansę znowu się zgromadzić, żeby, żeby było z czego jechać. Zachęcam gdzieś tam, żeby nawet jak nigdy takiej współpracy nie było z dietetykiem, spróbować, żeby nawet zobaczyć i mieć już na przyszłość jakieś wskazówki. Ja osobiście nawet jak, jak większość rzeczy wiedziałem i czułem i, i stosowałem, to nawet jedna, dwie rzeczy, które sobie tutaj zabrałem od, od Marcina z jego wiedzy, to wiem, że już mi się przyda na, na przyszłość, na, na kolejne starty. Kolejna rzecz, etapówka jest bardzo fajna pod kątem też zobaczenia swoich mocnych, słabych stron. W tym przypadku przez cztery dni ścigamy się z tymi samymi osobami na różnej nawierzchni, w różnym terenie, więc tutaj naprawdę można fajnie wyłapać, w czym jesteśmy dobrzy w stosunku do osób, z którymi gdzieś jeździmy na podobnym poziomie, a gdzie, gdzie tracimy. W moim przypadku, mając gdzieś długi, szutrowy podjazd o łagodnym nachyleniu, czułem się znacznie słabszy w stosunku do osób, z którymi jechałem. Z kolei jak tylko robiło się troszeczkę bardziej stromo, gdzie trzeba było już przepchnąć, gdzie trzeba było pojechać na niższej kadencji bardziej siłowo, już się czułem dużo lepiej, już czułem, że jestem spokojnie w stanie ich utrzymać. Podobnie w przypadku samej nawierzchni, gdy jadę po szutrze, to tak jak wspomniałem już, mam problemy w ogóle z utrzymaniem się tych osób, z którymi jadę. Z kolei jak już nawet jeżeli to nachylenie jest takie samo, ale wjedziemy w jakąś ściółkę, gdzie jeszcze jest jakiś korzeń, kamień, już znacznie lepiej sobie radzę. Sama właśnie taka koordynacja nerwowo-mięśniowa, to, że ja mogę pojechać jakoś lepiej, troszeczkę mocniej i odpowiednio się rozluźnić w trakcie jazdy właśnie po korzeniach, po kamieniach, jakby nie tracić tej energii w porównaniu do osób, które być może sobie gorzej z tym radzą. To też są ciekawe, ciekawe wnioski, ciekawe takie aspekty, które mogą się przełożyć później na, na trening, bo jeżeli patrząc na to w drugą stronę, jeżeli mamy osobę, która właśnie czuje, że dużo traci na, na jakimś podjeździe technicznym, na tym, że jak zaczynają się korzenie, kamienie, to już jakby tracą moc, nie są w stanie utrzymać właśnie osób, z którymi jadą, można przemyśleć temat, czy nie lepiej wjechać w teren na powtórzenia, nie zrobić tego w jakimś cięższym terenie, nawet kosztem tego, że zazwyczaj wtedy nie jesteśmy w stanie trzymać tak równo dobrze mocy, jak zazwyczaj robimy powtórzenia na, na szosie, gdzie te warunki są idealne do, do generowania równej mocy, ale tutaj właśnie wjechać w ten teren, postarać się jak najbardziej rozluźnić z jednej strony, całą energię przełożyć właśnie na energię, która ma nas napędzić i tutaj trenować w takim czymś. Więc tutaj oczywiście trzeba mieć też odpowiednie warunki do tego. A mój wniosek treningowy jest taki, że muszę popracować nad jazdą na wyższej kadencji, tak żeby właśnie na tych takich płaskich szutrach być w stanie bardziej oszczędzić nogi i być w stanie wyższą kadencją po prostu utrzymywać taką moc, która mi pozwoli jechać z zawodnikami, z którymi chcę się trzymać. Na koniec treningowych tematów też przemyślenie na temat tego, czy w ogóle wyścig etapowy jest ok pod kątem przyszłej formy, czy można powiedzieć, że to jest fajny, mocny blok treningowy, który spowoduje, że jeżeli oczywiście później odpoczniemy, będziemy mocniejsi. Mam spore wątpliwości, na przykład pod swoim tutaj kątem. Myślę, że raczej nie był to dobry blok treningowy. Mówię to dlatego, że ja już od trzeciego etapu czułem naprawdę bardzo, bardzo duże zmęczenie. Takie, że miałem, przyznam, wątpliwości, czy w ogóle jestem w stanie pojechać coś więcej dzisiaj niż jakąś przejażdżkę regeneracyjną i przy dojeździe na, na start naprawdę czułem się fatalnie, zarówno w trzecim i czwartym dniu. Okazało się, że jest ok w sensie takim, że jestem w stanie pojechać na, na w miarę dobrym swoim poziomie, ale myślę, że zmęczenie, które się skumulowało właśnie w tych już po trzecim, czwartym etapie jest no, takie. Muszę długo z tego wracać i dłużej odpocząć. Tutaj taki wyścig etapowy, trzeba przyznać, jest mocno wyniszczający, pod warunkiem, że nie jesteśmy do niego bardzo dobrze przygotowani. Ja przyznam, nie czułem się dobrze przygotowany do wyścigu etapowego. To nie był wyścig z jakimś moim wysokim priorytetem. To było tydzień po Igrzyskach Europejskich, gdzie oczywiście wyścig cross country ma dla mnie większe znaczenie, a już wyścig na Mistrzostwach Europy w ramach Igrzysk miał w tym sezonie największy priorytet, a etapówka była jakimś tam dodatkiem, żeby, żeby właśnie sobie pojechać trochę dla odświeżenia głowy, żeby pościgać się w innych warunkach. Powrót z tego jest, jest długi. Ja osobiście teraz mam tydzień w ogóle regeneracji już zaplanowany wcześniej, ale jakbym chciał normalnie wrócić do treningów po dwóch, trzech dniach regeneracji, to, to nie. Potrzebowałbym tygodnia. Na koniec jeszcze krótko w ogóle o Bike Adventure. Trasa. Wolałbym mniej jazdy po szutrach, łagodnych szutrach. Jest to charakterystyka gór izerskich i przyznam, że mi się to po prostu nie podoba. Może nie tyle co same szutry, bo to jest normalne, że mamy po prostu w górach też takie szerokie, szerokie drogi, ale jeżeli tak, to lubię, jak jest stromo, jak rzeczywiście w górach jest mocno pod górę, a takie łagodne nachylenie niespecjalnie. Oczywiście to, to jest też związane z tym, że po prostu, tak jak wcześniej wspomniałem, taka charakterystyka wysiłku mi nie odpowiadała i czułem, że na tych łagodnych szutrach, na podjazdach, ale i na zjazdach takich szybkich, szutrowych, że tracę. Były fantastyczne, naprawdę dużo jest fa- fajnych odcinków technicznych, ciekawych, ciekawych zjazdów, e, takich karkołomnych, korzenie, kamienie, jak najbardziej tak. I tutaj pokuszę się o porównanie z M T B Trophy sprzed roku w Szczyrku i sprzed dwóch lat też w Szczyrku, czyli Beskidy. No i sama charakterystyka tych gór, przyznam, że bardziej mi odpowiadała pod tym kątem, że jest tam bardziej stromo i pod tym kątem, że no są szutry oczywiście, ale one później zazwyczaj gdzieś tam wyżej przechodzą już w takie większe kamole, często luźne, więc jest sporo tej techniki, nawet na podjazdach jest rzeczywiście sporo zabawy. A jeśli chodzi poza trasą, organizacja ok, wszystko na dobrym poziomie. W wielu miejscach też takie wrażenie, że jest ok, mogłoby być lepiej, ale jest poprawnie. Cieszę się, że, że, że byłem na tej etapówce, że, że przyjechałem, że jakieś nowe doświadczenia też mam trochę wie-, teraz większe porównanie, lepsze porównanie. Też y, właśnie takie wyczucie, jak w ogóle się przejeżdża taką etapówkę, jakie to są doznania. Dobrze sobie czasem to przypomnieć. Nawet pod kątem takim treningowym, będąc trenerem, dobrze jest sobie odświeżyć ten ból, jaki towarzyszy właśnie takiemu wysiłkowi. To tyle. Mam nadzieję, że za bardzo nie przynudziłem. Bike Adventure dwa tysiące dwudziesty trzeci przechodzi do historii. Ja osobiście teraz tydzień mam luzu, a później szykujemy się do drugiej części sezonu. Tyle. Dzięki za wysłuchanie. Na razie. Hej.